Dzień Flagi Państwowej Rzeczypospolitej Polskiej obchodzony jest w Polsce drugiego maja, a jego główną rolą jest popularyzowanie wiedzy o polskiej tożsamości i symbolach narodowych. Zobaczmy, co na temat tego dnia sądzą mieszkańcy Kraśnika.
Dzień Flagi jest jednym z najmłodszych świąt państwowych, dlatego tym bardziej powinno się go propagować i jak najwięcej o nim mówić. piętnastego października dwa tysiące trzeciego roku do laski marszałkowskiej wpłynął poselski projekt zmiany ustawy o godle, barwach i hymnie R P, ustanawiający między innymi Dzień Flagi R P. Z uzasadnienia ustawy wprowadzającej święto wynika, że wybór dnia drugiego maja nie był przypadkowy. Chodziło bowiem o ustanowienie dnia, w którym Polakom towarzyszą refleksje o szczytnych kartach historii Polski, wypełnienie wolnego dnia pomiędzy świętami narodowymi oraz podkreślenie obchodów Światowego Dnia Polonii. W toku prac legislacyjnych Senat R P w uchwale z dnia dwunastego lutego dwa tysiące czwartego roku zaproponował poprawki polegające między innymi na zastąpieniu Dnia Flagi R P Dniem Orła Białego, uznając godło za naczelne spośród symboli R P. Ostatecznie Sejm odrzucił wyżej wymienioną poprawkę i dwudziestego lutego dwa tysiące czwartego roku ustanowił Dzień Flagi Rzeczpospolitej Polskiej, który obchodzi się poprzez organizowanie różnego rodzaju akcji i manifestacji politycznych. Czy Dzień Flagi to według Pani ważne święto?
Tak, uważam, że tak, bardzo ważne.
Dlaczego?
Ponieważ młodzież coraz mniej wie na ten temat i warto im po to przypomnieć o tym.
Czy Dzień Flagi to według Pani ważne święto?
Ważne.
Dlaczego?
Dlatego, że przypomina nam o tradycjach narodowych.
Czy Dzień Flagi to według Ciebie ważne święto? Myślę, że tak. Czy Dzień Flagi to według Pana ważne święto?
Myślę, że tak.
Dlaczego?
No jakieś trzeba szanować pewne rzeczy, także że uważam, że jest to ważne i trzeba uszanować.
Czy Dzień Flagi to według Pani ważne święto?
No mnie się wydaje, że tak.
Czy Dzień Flagi to według Pana ważne święto?
No, w zależności jak człowiek został wychowany, w jakiej świadomości. Dla mnie to jest bardzo ważne święto. <laughs> Wiadomo, flaga biała, czerwona, biało, biały kolor, czyli honor, e, niewinność, tak? Czerwona krew, którą żeśmy przelali za, tą, za ten kraj, za tą ojczyznę.
Czy Dzień Flagi to według Pani ważne święto?
Na pewno bardzo ważne.
Przepraszam, czy Dzień Flagi to według Pana ważne święto?
Dzień Flagi, tak. Ja wywiesiłem pierwszego maja i jest do trzeciego maja, także wszystko w porządku. Mi się wydaje, że trzeba no, dbać o polskość, nie? I o flagę, bo jest naszym takim dowodem tożsamości.
Barwami Rzeczypospolitej Polskiej są kolory biały oraz czerwony. Na flagach układają się w dwóch poziomych, równoległych pasach tej samej szerokości. Górny pas jest koloru białego, a dolny koloru czerwonego. Polskie barwy narodowe kształtowały się na przestrzeni wieków i według symboliki używanej w heraldyce mają następujące znaczenie. Koloru białego używa się jako reprezentację srebra. Oznacza on także wodę, a w zakresie wartości duchowych czystość i niepokalanie. Kolor czerwony zaś jest symbolem ognia, oznacza również odwagę i waleczność.